Cześć! Na tym filmiku pokażę Ci, jak wykonać półsłupki w kształcie litery X. Zobacz, ja rozpoczęłam już tutaj robótkę właśnie tymi półsłupkami. Jak sama nazwa wskazuje, półsłupki w kształcie litery X bardzo przypominają swoim kształtem X. Tutaj można zauważyć takie xiki. Te półsłupki są też bardziej kwadratowe, są bardzo zbite, dlatego coraz częściej wykorzystuje się je w amigurumi i też coraz bardziej są popularne w świecie szydełkowych maskotek, ponieważ kiedy włożymy do środka wypełnienie maskotki, nic przez te półsłupki nie prześwituje. Te wypełnienie nie wychodzi, ponieważ półsłupki są zbite. Żeby zrobić półsłupek w kształcie litery X, musisz wbić się w następne oczko od szydełka i przeciągnąć włóczkę, złapać włóczkę z jej prawej strony, czyli tej strony, tak jakby od góry. Zobacz. Przeciągasz, podbierasz i przez oczko. Mamy dwie pętelki, podbieramy. Jeszcze raz. Wbijam się w oczko, następne oczko od szydełka i teraz w momencie podebrania narzutu włóczki na szydełko musisz pamiętać, żeby ją podebrać z tej strony, od góry, z prawej strony. Zobacz. Jeszcze raz. Wbijamy się i od góry przeciągamy. I zobacz. Dziękuję Ci za uwagę. Daj koniecznie znać w komentarzach, jak podobał Ci się filmik, czy wszystko było zrozumiałe. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pytaj. Zapraszam Cię też do subskrybowania kanału. Tam znajdziesz więcej szydełkowych porad. Cześć!